Hej, hej, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na propozycję makijażu paletą Natasha Denona Mini Star. Wygrała pod poprzednim odcinkiem z tej serii trzema głosami. Głosowała Wandzia, Ulcia i Eligia. Z tym, że Ulcia jeszcze zaznaczyła, że właśnie leży jej ta paleta i nie wie dokładnie, jaki by tą paletą wykonać makijaż. Przyznam się, Ulcia, Tobie, że u mnie też ona leży w szufladzie dosyć rzadko, po nią sięgam i cieszę się, że wygrała, bo mamy minimalizm, 5 cieni, tak się prezentuje paletka. I postaram się oczywiście dla Was wszystkich, postaram się zrobić makijaż taki mini starowy. To znaczy, no, wyfiokowałam się troszkę bardziej, tak jak przystało na mini star, powiedzmy. Ale dobra, nie przedłużajmy. Dziękuję Wam serdecznie za głosy. Proszę o głosowanie na kolejną paletę z tej serii. Już Domi, doczekasz się tego Taveller na pewno, bo coraz mniej tych palet, także nie ma problemu. No ta wygrała trzema głosami, poza tym były jakieś pojedyncze. Jaki zamysł w głowie mam, to jeszcze nie mogę Wam nic powiedzieć, bo nie wiem. <laughs> Dobra, już zaczynam beblać. Zaczynamy. Na ustach mam, słuchajcie, pomadkę tą nawilżającą od Bryski w odcieniu kawa. Bardzo fajnie mi się sprawdza. I dzisiaj wydaje mi się, że pasuje. Ale już wkręcić nie można, a to jest odruch. Dobra, zabieramy się do roboty. I co zrobimy? Biorąc pod uwagę, że nie ma tutaj jasnego beżowego cienia, to wiecie, że ja chyba zacznę od zewnętrznego kącika. A gdzie ja mam w ogóle pędzelek Denony? Bo mam. Mam, a czemu by nie? Jest, oczywiście, że jest, a czemu by nie? Tylko gdzie? A jest tutaj. No właśnie, pędzelek był zakupiony razem z paletką którąś, więc będę go wykorzystywała i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ulcia, słuchaj, może by tak. Ja nie wiem, jaki ty masz kolor oczu. Tutaj może coś po jednej stronie neutralnie, po drugiej coś bardziej z akcentem kolorystycznym. Paznokcie mi w ogóle ci nie pasują do niczego. Trudno, będę zmieniać, niedługo będę zdejmować w ogóle na krótkie. Ale to w innym filmie Wam powiem dlaczego. Bo dzisiaj nie chcę tego tematu w ogóle poruszać. Jeszcze jest świeży i biorę sobie ten cień jasny może. No nie ma jasnego beżu, jak jest taki dosyć jasny. Ja też coś gadam niepotrzebnie. I sobie zaczynam tutaj, a on nie jest taki jasny. Dobra, zaczęłam sobie w wewnętrznym kąciku.
Jakoś to potem ogarnę. No to dobra, to lecimy do wewnętrznym, tak, wewnętrznym. To lecimy do zewnętrznego kącika. Odwracam pędzelek i tym ciemnym. On jest bardzo ciemny. Pędzelek jest bardzo miękki. Nie wiem, czy Ulcia masz opadającą powiekę, czy nie, ale tutaj też ją gubimy. Patrzcie, jak szybko. Tu ją gubimy. No ta paletka jest odpowiednia na, mi się wydaje, wieczorowe jakieś wyjścia, imprezki. Zobaczcie, jaki pigment, jaka ciemna. No bo nie zrobimy takiego leciusieńkiego makijażyku. <laughs> Małgosiu, makijażyku. Tak, tą paletką. Ja sobie tu biorę pędzel i podczyszczam, nie będę Wam już mówiła. I też ten cień dam sobie tutaj, ale tylko na początek dolnej powieki. O. Mam nadzieję, że ten mikrofonik będzie fajnie łapał dzisiaj. Znowu na stojaczku. No, co powiecie? Ciemne oko, nie? Dobra, i teraz, żeby przełamać coś właśnie, pewnie Cię nurtuje, Ulcia, ten cień, tak? Co to za wynalazek kolorystyczny, więc ja go dam może na środek dolnej powieki. Tak. I on tylko w paletce wydaje się bardzo nie tak jakiś niebieskawy, ale on ma piękny podton fioletowo-brązowy. Naprawdę taki jest wielowymiarowy. I sobie tutaj dolną powiekę. Troszkę się osypałam, ale to nic. Ja sobie to strzepnę. Pędzelek od Maxi służy do strzepywania. Karygodne. <laughs> Ale dobrze się nim strzepuje. No dobra, a na środek górnej powieki dam ten złoty, ten mocny. I patrzcie, i to już jest cały makijaż. I tym samym ten od razu się optycznie tutaj rozjaśnił. O, jaki on jest ładny. Naprawdę, on jest bardzo ładny. No i to jest tyle w tym oku. Taka moja propozycja na jeden makijaż. Patrzcie, jak krótko. Ale tu, że po środku jest taki błysk, to ja tym pędzelkiem spróbuję. O, widzicie? Tak sobie tutaj rozjaśnię jeszcze wewnętrzny kącik. Niestety ten muszę troszkę rozblendować, żeby go nie było tak mocno widać tutaj. O, no on jest ciemny, także odpuszczamy i teraz rozjaśniamy wewnętrzny kącik tym złotkiem, tym ze środka.
Aż tu wyjadę. I na dół. No, troszkę lepiej chyba. Wracam do Denony pędzelka i biorę ten jaśniejszy jeszcze, tak na już niedbale, tak? Otrzepuję i blenduję do góry. On jest taki króciutki, malutki. Jakiś taki w ręce się... Co się w ręce robi? Przewraca mi się w ręce. O, i tutaj wjadę sobie małgosiowy łuk. Ale tym tutaj właśnie jaśniejszym. Dokładnie tym. Nie jest wcale taki jasny. Jednak. Dobrze mówiłam. No. Tak to by wyglądało. Tu można sobie wyciągnąć jeszcze. Dosyć mocne wyciągnięcie oka i powieki.
I teraz.
Czysty pędzelek chyba Osto z Glam Shopu i sobie tylko lekko tak wysmużę dolną powiekę. Wyrównam tutaj. Zauważcie, że nie używam żadnego jasnego cienia. I spróbuję tym pędzelkiem dołożyć jeszcze tego złotego błysku tutaj przy samej linii rzęs. I tak o, porozpykuję i tak to zostawię. No, myślę, że tak w ogóle do kreacji dzisiejszej będzie to pasować. Teraz postawimy bardziej właśnie na ten cień w drugim oku.
Jeszcze się zastanowię chwilkę, czekajcie.
Ten mi się bardzo podoba, on mi się kojarzy z Yuką, też Denony. Takie kolory złotawo. O, teraz widać. Nie wiem, jak to pokazać. O dobra, swatcha zrobię. Może swatch coś jeszcze pokażę. Oliwka. Po prostu oliwka. O. No, podoba mi się. Powiem Wam, że mi się podoba ten cień. On fajnie oddaje niebieskość w tęczówce oka. Podbija. Tak, jeszcze będę klepać. No, troszkę dołożę sobie tego tutaj ciemnego w sam kącik, już tak tapując. Dobra, przejdźmy już do drugiego oka, bo wiecie, jak to u mnie jest, jak się zacznę miziać. I co? Stawiamy na ten, tak bardziej go wyeksponować, ten cień. Może od niego zaczniemy i potem coś ogarniemy palcem.
No, taka baza. Też słoczyk zrobię. Nie jest ponury, on jest ładny brąz. Patrzcie, taki wielowymiarowy brąz i trochę zieleni. Dobra, tak by niebieski w palecie. Ok, lecę od razu na powiekę. Ale on będzie tu taki borcuch trochę dla mnie, nie? Jedynie co to można powiedzieć, że bardzo ładnie się ten brąz wyłania z tego cienia. Ciemnym pędzelkiem robię to wszystko. Nabieram go teraz właśnie pędzelkiem i w zewnętrzny kącik lekko go wprowadzę. I chcę zobaczyć, jak całe oko będzie wyglądało w tym cieniu rozblendowanym do góry lekko. Wybija się brąz, a tutaj opalizuję właśnie na taki morski niebieski, zielony, turkus. Troszkę na dolną powiekę. Zobaczcie, że to wygląda dobrze. Jeszcze muszę odwrócić. O, ładnie. To wygląda, wiecie, tak aksamitnie, atłasowo, wielowymiarowo. Ciemne oko zrobię. On jako sam cień na powiekę pojedynczy bardzo ładnie się, kurczę, prezentuje. Teraz sobie sięgnę po najciemniejszy, nie czyszcząc pędzla. Dorobię tutaj taki właśnie mały jaskółkowy kącik rozsmużony. Tutaj już żeśmy nie gubili opadającej powieki i to widać, ale nie szkodzi. Zostanie bez. I teraz podczyszczam pędzelek Denony i biorę ten jasny, beżowy, brązowy. No i tutaj też trzeba by było ładnie zmatowić, wyciągnąć do góry. Już tak z bliska patrzę, żeby to zrobić dokładnie i precyzyjnie. No. Nie ma tutaj swobody takiej bardzo, wiecie, takiej różnorodności. Może te makijaże są podobne, ale tutaj w ogóle nie użyłam właśnie tego cienia, tego złoto-zielonego, a ten jest brązowo, szaro, niebiesko, turkusowo, no różny. I jeszcze ciemnym dołożę tutaj w kąciku. I jak zauważacie, nie mam nic jeszcze wewnętrznym, więc ja bym teraz tylko po prostu postawiła na ten, przepraszam, bo tu mam pędzle, mikrofon na stole, nie wiem, jak to będzie słychać. GB16 wezmę. I tu bym więcej dała od wewnętrznego kącika, tego błysku jasnego.
I na dole też. Jeżeli komuś jest dobrze i lubi coś a la Spotlight czy Hello Eye, może sobie zrobić ciemniejszy kącik i ten na przykład dać błysk na środek. Ja nie lubię się w Hello Eye, powiem Wam, bo jest dla mnie za blisko oczy wtedy mi się wydają moje. I to niekorzystnie. Tak mi się wydaje po prostu. Chyba że w jakieś kolory połączyć jeszcze, pocudować, nie wiem. No on jest rewelacja, tak rozjaśnia, ale ociepla. I jeżeli już byśmy chcieli jeszcze tego użyć, jeżeli już jeszcze, no to tutaj bym dała go pod spód, żeby podbił właśnie niebieskie tony w tęczówce. Tym samym pędzlem go tutaj wpakowałam, rozsmużyłam. O, i lekko się przełamało kolorystycznie. Oczywiście będą latające oczy, no bo ten makijaż jest bardzo szybki, ale jak to z Denoną bywa, pięknie się rozblendowało i ułożyło na oczach, na powiekach. No i to by było w sumie wszystko na dzisiaj z tej paletki, no bo wszystkie cienie użyłam, ten wyeksponowałam, ten wyeksponowałam, właśnie taki dosyć nurtujący, intrygujący i obawę lekką wywołujący. Dobra, skończę makijaż, ale denerwuje mnie to tutaj, to niewyciągnięcie tego, słuchajcie, tej powieki. Muszę tutaj dorobić, o widzicie, to załamanie. Muszę. Tak lekko. Po prostu ciemny cień wyciągam ponad kreskę. Tego załamania, tego tutaj, o. I już inaczej. No bo się głupio czułam. O, teraz nie widać już bardzo tej czarnej kreski, nie? Załamującej powiekę. Tak, no więc tutaj takie lekkie przełamanie. Dobra, jeszcze dołożę tego na środek, żeby go było widać. Tego, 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 tego. No i wykończę makijaż. I wrócę na podsumowanie, pożegnanie. Jestem i postanowiłam jeszcze spróbować nagrać właśnie latające oczy tutaj aparatem. Zobaczymy, jak to będzie z kolorami. Zbliżę Wam i w tych światłach. Oczywiście podnoszę powiekę, żeby było dobrze widać. A na górze latające oczy z telefonu, z błyskiem, znaczy z flashem. No, to tak to się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że paleta jest przepiękna. Na takie ciemniejsze makijaże, takie troszkę mroczne i jak niektórzy mówią, Zgniluszki. Cienie o kolorach takich zgniluszkowych, ale można je bardzo ładnie ograć właśnie tutaj tymi trzema kolorami, złotem, tym takim błyskiem beżowym i tym beżowym. Te po prostu są takie, no inne są te cienie. Są mało spotykane kolory, tak, no Mini Star naprawdę robi z oczu takie gwiazdy, w sensie no są wyraziste. I właśnie, są wyraziste i ja mam coś takiego, ja mam w sobie, że jeżeli już mam taki ciemny makijaż na sobie, to nie potrzebuję jeszcze dokładać, dowalać ciemnej kreski jakiejś czarnej. Można tym właśnie ciemnym cieniem sobie tak wysmużyć. Dobrze wytuszować rzęsy bez kreski na powiece i mi się to podoba. Po prostu one już są tak mocne, mimo że rzęsy słabo dosyć widoczne, ale ma to coś w sobie. Nie wiem, bardzo mi się takie coś podoba. Natomiast jak na oku jest bardzo jasno, to człowiek taki troszeczkę rozmydlony jest wtedy, więc ta kreska dodaje pazura, tak? Zaostrza wzrok, zaostrza wygląd oka. Natomiast przy ciemnych cieniach ja lubię sam tusz solo.
Solo, solo, solo.
I teraz tak, na ustach, słuchajcie, no... Nie, może skończę oczy, co? Odkryłam, nie odkryłam. Tak. Kredka taka oliwkowa z Eveline na linię wodną. I tutaj, i tutaj. I powiem Wam, że bardzo fajnie pasuje, tylko że ja muszę nałożyć ze 3 razy, żeby mi to dopiero złapało, bo nie przetarłam linii wodnej. A jak zaschnie ta kredka, to druga warstwa, trzecia już ją widać. Ładnie wygląda ta oliwkowa kredka Eveline. Napiszę, co to za numer, bo teraz nie chce mi się już tych okularów zakładać. Lupkę mam gdzieś tam. Dobra, nie ma to znaczenia. Będziecie wiedzieć. Eveline taka naprawdę, taka inna też ta kredka. Niespotykana. I do tej palety to po prostu idealna. No idealna. Rzęsy, no to wiadomo, tusz Pump and Plump z Oriflame, wcześniej baza z Eveline Variete i na ustach. Mój nowy nabytek, jakie kombo zrobiłam i mi się podoba. Mój nowy nabytek, najciemniejszy marker do ust z Oriflame i on właśnie nie mam obawy, jak nim rysuję, bo on jest twardy, tak jak marker, rysuję sobie kontur ust, mocno, nawet mocno przyciskając i nie mam obawy, że mi się coś rozpłynie, rozjedzie, rozmarze, ułamie, tak, złamie i na to, jak to do tego pasuje, ten kolor, ta pomadka 760 od Małgosi, co dostałam, no idealnie pasuje do tego markera Brick. Super.
I ja właśnie jeszcze, żeby nie była taka tempo klejąca się, bo ona jest piękna matowa, ale ja lubię właśnie też tą drugą końcówką, czyli tym balsamikiem. Patrzcie, w ogóle nie jest pobrudzony. Lubię sobie zacząć tak od środka i do brzegu, żeby to się po prostu troszkę błyszczało. I jest też komfortowe, ale nie traci na trwałości wcale, ale to wcale. Pomadka jest rewelacja. 760 Maybelline, taka dwustronna. W Polsce to tego nie mogłam nigdzie dostać, nie? W Polsce. Tak jakbym za tym jeździła po całej Polsce. No po prostu w żadnym Rossmannie, który mam tutaj, mam chyba 3 czy 4 już i w żadnym innym kosmetycznym sklepie nie spotkałam tego koloru. To no dzięki Małgosi mam. Mam. I się bardzo cieszę i się cieszę. Słuchajcie, i teraz na koniec myślę, że pasuje ten makijaż. Dobrze się w nim czuję. Powiem Wam, że bardzo dobrze się w nim poczułam. Jest dosyć, można powiedzieć, wieczorowy, ale dzięki temu, że nie ma tej mocnej krechy, przyciemnienia linii rzęs, takiego, wiecie, pazura jeszcze, nie jest taki do końca, jeszcze dla okularnic, nie jest taki do końca mocny ten makijaż. No, nie wydaje mi się, że był taki przesadzony. A w ogóle przyszłam z kawusią malutką taką, ze śmietaną. Gorąca! Ja, gorąca! Parzy usta. Spryskam się perfumami Giordani Gold Essenza. Bardzo mi tutaj jakoś podpasowały wyglądem flakonu. Tutaj mamy złoto i to jest jakiegoś szkło kryształowe. Flakon jak flakon, ale zapach rewelacja. I pamiętajcie, że teraz w katalogu przy zakupie tych perfum, tak, w cenie katalogowej 139,90, przypominam, że to jest najmocniejszy, maksymalna koncentracja zapachu, to są perfumy tworzone przez perfumarzy. I to jest od lat hit, ikona, bestseller Oriflame. I słuchajcie, macie o tym samym zapachu dezodorant, dokładnie Essenza Giordani Essenza. Tak. Także dezodorantu nie używam, bo po co, nie mam gdzie, ale tylko pokazuję, że jest. Mam ciut, ciut jeszcze. No i się spryskam teraz tymi perfumami. Ja to tak właśnie.
One są fajne, orzeźwiające i pasują na lato, pasują też jakby na co dzień. Mocne na początku, uderzające, takie intensywne, no bo to są perfumy. I potem jak zwietrzeje troszkę, ten pierwszy chuch, to jest piękny zapach. Polecam serdecznie. Link dam Wam może tylko do tych perfum pod filmem. O. I wracając do makijażu, to jestem bardzo zadowolona. No i nie wiem, co już gadać, nie? No i tak właśnie tutaj mieszam. A na twarzy? Na twarzy mam też dzisiaj Oriflame matujący Everlasting Sing. Taki mi kolor podszedł i bronzerem w sztyfcie jeszcze się przyciemniłam, bo troszkę podkład mi wyszedł za jasno. Dobra, jeszcze gdzieś dorwiecie tę paletę, to tak, nie wiem, Ulcia, jakie ty masz te oczy w końcu, ale i ona pasuje do niebieskich, do zielonych, przepięknie będzie wyglądała, do brązowych, bursztynowych, takich, wiecie, piwnych, do wszystkich. No czarne oczy to są raczej rzadkością, albo takie bardzo, bardzo takie przenikliwe, takie jasne, niebieskie. No to do takich jasno-niebieskich, przenikliwych oczu, wiecie, o jakich mówię? Aktor jeden takie ma oczy, że no jak patrzę na niego, to może mi się uda go gdzieś dorwać, to Wam wstawię, o którego mi chodzi, ale do czego zmierzam? Będę miała czasu trochę na montaż, bo właśnie te filmy letnie to są o 20, a czasami później, dlatego że ludzie korzystają z pogody. Moi widzowie na pewno też spacerują, obserwatorzy spacerują. Kto będzie na dworze w punkt 18 włączał Marzenkę, nie? No. Także mi się wydaje, że w lato fajnie, tak później, wieczorkiem już może do łóżeczka, wiecie, tak obejrzeć. No, pewnie w okresie jesienno-zimowym wróci pora 18 na filmy u mnie, na kanale. Natomiast tak, jeszcze jedna sprawa, nie wiem, czy będzie teraz znowu w piątek film, bo w tym tygodniu mam sporo rozjazdów. Praktycznie codziennie gdzieś wybywam, coś załatwiam. Opowiem Wam kiedy indziej, co wszystko jak się skończy tydzień. O, może podsumowanie zrobię tygodnia w niedzielę. Bo na sobotę chcemy jeszcze ze szlafroczkiem przygotować dla Was film. Już zapowiadałam, no już mamy jakąś tam... On musi oczywiście reżyserię zrobić, tak, scenariusz i w ogóle zaplanować, co powiedzieć, co tego. No ja to tak spontanicznie nagrywam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będziecie mieli kupę śmiechu z tego filmu. Zobaczymy. No on już jakieś tam teksty swoje wymyślą. No, bo to takie jest.
Co jeszcze? No widzicie, i nagadam się, nagadam w końcu makijaż krótko, a gadanie długo. No, długo, długo. No właśnie, Eligia, do Ciebie też by pasowała ta paleta. Też głosowałaś na nią i do Twoich oczu oczywiście, że też. No. Także dziękuję Wam, że głosujecie. Głosujcie dalej, będziemy dalej nagrywać. I może już nie będę mówiła kontra Mexmo, bo dobra, mamy do wyboru Mexmo i Denonę. Tak się ustawiło, przyjęło. Wybierajcie, wybierajcie. No i może dla tej Dominiki ten Taveller zagłosujcie, nie? To od razu zrobię cały makijaż i twarzy. No. Dobrze, no będę kończyć. Napiję się łyczka kawki. Macie ochotę? Zapraszam do linku pod filmem, żeby mi postawić wirtualną kawkę, jeżeli ktoś ma życzenie, ochotę i gest, za który serdecznie z góry dziękuję. I będziemy sobie razem pić i parzyć się na kanale tą kawą, tak? Głupoty zaczynają mi się włączać. Powiem Wam tylko, że drugi dzień biorę steryda. Steryda! Dobrze się czuję po sterydach. Dobra, kończę. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, pamiętajcie, jak ktoś tam pokazuje. I komentarz, i wybór kolejnej palety do następnego odcinka z tej serii. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka, spotka. Do następnego. Hej, papa. Pa.